No, Szarik, wracaj. Gdzie ty się tam płoszysz? Halo, chłopie. Okej, moi drodzy, dzisiaj będzie test już ostatniej bimbrowni w lokalizacji. O, tutaj. Sprawdzimy bimbrownię na bagnach. Dobra, gdzie ona jest? Okej, jest na bagnach. Magiczne koło teleportacji. Bimbrownia. Dobra, klimatycznie jest na pewno pytanie, czy, czy jest korzystnie do rozwożenia bimbru. Zaraz się wszystko okaże. Siemano, Francuz.
Finished this batch. We can sell it when you like.
Jest bimberek, jest, poproszę. Jest pani. I jak zwykle jestem Menel. Mówi Menel. Pewnie poczciwy pan, ale mało płaci. Dobra, bierzemy najkorzystniejszą ofertę.
Alors, this batch is parfait. Enjoy your trip.
Taki żarcik, ciesz się podróżą, prawda? Tu zaraz agenci federalni będą wspomagać mnie w tej podróży. Dobra, zobaczmy. Do Saint Denis. Droga wydaje się być prosta.
Wagon nice as that, sure to invite some trouble.
Żeby coś zjeść. Dobra. Trzeba zjeść, moi drodzy, żeby nie jechać nigdy w trasę z pustym żołądkiem. Coś mi tu mówi, że bimbrownia w tym miejscu może być sympatyczna. Czy to już federalni? Sprawdźmy. Nie, to krzaki. Tam są federalni, dobra. Lekki podjazd. Jeszcze kawałek. Żebym później w ten znak nie wjechał. Tu jest idealnie. Co to mi? Jak się rozkręcił.
Uwaga, uwaga, bo tu jest wąsko. A cenne buteleczki z bimberkiem nie mogą się oczywiście potłuc. Czasu bardzo dużo. Poczekamy sobie nawet na towarzystwo. Cześć. Ktoś jeszcze? Jeszcze? Dobra. Już mi się podoba ta lokalizacja. Bardzo fajna, sympatyczna, klimatyczna. Pewnie mi w Saint Denis zje klatki, ale nie ma co się tym zrażać. Chyba nie będą mnie ścigać w środku miasta, prawda? Jeszcze bym do cywilów zaczął strzelać. A po co? Będą? Będą. O, ktoś mi pomaga. Bardzo miło z jego strony. Ukradłem mu killa, ale to nic. Na pewno się człowiek cieszy, że mógł wziąć udział w tak zacnej tutaj misji. Ła, a, a. Dobra. Tylko nie torami, bo się nam potłucze bimber. Co my tu mamy? Dobra, dobra, jakbym nie stłukł ani jednej, to byłbym szczęśliwy. A jest duża szansa. O, proszę bardzo. Idealnie, moi drodzy, idealnie. Miejscówkę na bagnach mogę polecić z czystym sumieniem. Fotka na wzrost levelu. Ok. Jakaś nagroda? Jest nagroda, ale bez, bez golda. Jeśli chodzi tutaj o progres. Zaraz, czy ja nie mam jakiejś mapy skarbów? Mam. Ojej, ekstra. Dobra, wpadła mi za level, także ja się biorę za skarb. A tymczasem trzymajcie się i mamy przetestowane już tutaj wszystkie lokalizacje bimbrowni Dozo.